E, Kolejne wy- zwycięstwo piąte w piątej kolejce, ale goście e, początkowo postawili chyba twarde warunki.
No na pewno, zaczęli, zaczęli bardzo dobrze, bo osiem dwa. Później kontynuowali swoją dobrą grę, skuteczną grę. My, my trochę ospale z problemami, z założeniami, jakie mieliśmy, nie, nie były na początku wykonywane, ale z biegiem meczu staliśmy się bardziej agresywni, lepiej, lepiej trafialiśmy. No i co? No i cieszymy się z piątego zwycięstwa.
E, Czy można powiedzieć, że druga kwarta to był ten moment, w którym weszliście na po- odpowiednie obroty? Bo wygraliście szesnaście na plus, mieliście szesnaście tę kwartę.
Dokładnie, ciężko trenujemy każdego, każdego dnia. Nasza intensywność od samego początku powinna być większa, ale, ale zaczęła się od drugiej kwarty. Kontynuowaliśmy to dziewięćdziesiąt dziewięć siedemdziesiąt jeden. Możemy być z tego zadowoleni.
E, Za wami był bardzo intensywny tydzień, bo graliście, można powiedzieć, trzy mecze. Wolicie taki e, tryb gry, czy jednak jak jest tydzień wolnego?
No to nie, nie ma, nie ma, no co, no przychodzisz, jest terminarz, tak jest. Trzeba być przygotowany na, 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 na taką serię meczy, teraz tak jest, no i, no i gramy. Musimy poprawiać swoją grę w obronie, na pewno agresywność musi być większa, bo to, bo to potem nas napędza, mamy łatwe, łatwe kontry, czyli łatwiejsze rzuty spod kosza. Więc ta agresywność musi być większa i jedziemy do przodu teraz do Torunia po szóste zwycięstwo. Ciekawszy, że tak powiem, przeciwnik, bo znacznie lepszy personalnie ma zespół od tych drużyn, z którymi graliśmy. Nie ujmując tym drużynom, ale lepsza rywalizacja się szykuje. Ten tydzień pracowaliśmy, pracowaliśmy ciężko, bo już się przygotowaliśmy, przygotujemy, przygotowaliśmy się do, do tego meczu środowego, który przed nami, ta. No i jedziemy, jedziemy tam po zwycięstwo.